Uwierz mi, że kupę, siku i wszystkie inne rzeczy będziesz miała totalnie w nosie na sali porodowej i w ogóle się tym nie przejmuj. No i co z tego, jak zrobisz kupkę, no to co? No to jest fizjologia, no jak słuchajcie, jak jest e, parcie e, i przemysł całych swoich sił, które mamy w sobie e, i korzystamy z naszych nadprzyrodzonych mocy, to niestety, no ale no niestety, niestety coś tam się może wymsknąć i słuchajcie, nie ma się czego wstydzić, bo położna jakby ma to na co dzień i to nie jest dla niej nowość, jeśli to się kobiecie zdarzy. Waszemu dziecku też się nic od tego nie stanie. Wasz partner, jeśli jest obok was, no to po prostu uprzedźcie go, tak? Ja powiedziałam, Mati, słuchaj, <laughs> tam się wydarzyć może wszystko. Ehm, I po prostu tyle. I nie myśl o tym, bo jak będziesz myślała o tej kupie, to będziesz zaciskała yy, i nie będziesz dobrze parła, jak będziesz myślała o kupie. Więc wyluzuj, posprzątają. Dla pocieszenia powiem, że nawet jak ją zrobisz, to nie będziesz wiedziała, że ją zrobiłaś. Bo to się wydarzy w takim momencie, w którym ty nic już tam nie ogarniasz i e, położna to szybko posprząta i nawet możesz o tym nie wiedzieć, że coś takiego miało miejsce. Więc serio, wyłącz ten strach. Mi też położna powiedziała, żebym o tym w ogóle nie myślała, dlatego że, no tak jak powiedziałam na wcześniejszym stories, myśląc, żeby nie zrobić kupy, zaciskasz wszystko tam, a masz puścić luźno właśnie, musisz się wyluzować, musisz otworzyć okno na świat dla twojego dziecka, więc po prostu puszczasz wszystkie zwieracze, jakie masz, no. Kropka. Nie, Mati?
Tak.
<laughs> Tak.